Rybki, maj dwa tysiące dwudziesty czwarty, ogólne tło miesiąca. Moje kochane rybki, naprawdę bardzo ciężki miesiąc przed Wami. Dużo znaków ma w maju troszeczkę pod górę. Głównie tutaj mogą być sprawy finansowe na tapecie i to właśnie z nimi będzie problem, bowiem zastój w interesach, straty gotówkowe. Nie wiadomo skąd wziąć pieniądze, trzeba będzie sięgnąć do oszczędności. Nie jest to dobry moment na kredyty, nie jest to dobry moment na zawiązywanie spółek, nie jest to dobry moment na dalsze inwestowanie. Jeśli masz gdzieś firmę, postaraj się zredukować te koszty, tak? Ponieważ pieniędzy może brakować. Ciężkie tematy do podjęcia, dasz radę, nie poddawaj się. To jest warunek, żeby się nie poddać, bo dasz radę. A co nas nie zabije, to nas wzmocni, więc ciebie też to, rybeńko, wzmocni. Znajdziesz rozwiązania tam, gdzie inni by tego nie dostrzegali. Możesz być trochę zazdrosny, że innym się lepiej powodzi, że mają życie rodzinne, że ktoś kogoś kocha, że wiedzie im się finansowo i to tym bardziej może ciebie troszkę dołować w tym miesiącu. Nie poddawaj się, rybeńko, dasz radę, masz moc, ja wiem, że będzie ciężko, ale wyjdziesz z tego obronną ręką, bowiem masz dużo pomysłów w głowie, jak to zrobić, tylko jesteś troszkę przemęczona. Po więcej zapraszam. Sobota, trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina dwudziesta pierwsza, kanał YouTube Wiedmiła Renata Gebo. Tam będziemy szczegółowo omawiać każdy znak w czytaniu na maj dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zapraszam.